Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy tutaj mały problem. Mianowicie ktoś umarł. Pierwsza e, śmiertelna oso-, pierwszy śmiertelny przypadek. Niesprawiedliwa śmierć. Bójka. E, bójka, co ciekawe. I chyba na razie nic z tym nie możemy zrobić. Ponieważ widziałem, że później możemy e, jakieś e, roszczenia. Nikt nie zajmuje się pozostałościami, zbuduj więcej miejsc pochówku zmarłych. Ludzkie pozostałości. Ha. Wynikła tutaj jakaś bójka. Nie wiemy o co, ale o coś wynikła. Dobrze. Czy dobrze? No nie dobrze, ale nic nie zrobimy na razie z tym. A jak wygląda nasza technologia? Widziałem, że jest cmentarz, przez to zrezygnowałem z właściwy pochówek sto. Um, no dobrze, ale to w takim razie jednak e, zbudujmy tutaj jakieś miejsce pochówku. Mogiłę. Na razie zróbmy ją o taką. A jakby co, będziemy ją rozszerzać. E, I tyle. I tyle po prostu. Tutaj domyślam się, że mm, musi być jakaś droga, e, e, jakaś, e, jakiś musi być tutaj stosunek do tego, żeby te materiały sprzedać. Ustawiliśmy, że sprzeda się pięćdziesiąt procent magazynu, powyżej pięćdziesięciu procent magazynu, czyli jeżeli mamy osiemdziesiąt, to sprzeda nam się e, ilość powyżej. Dobra. Tak, także na pewno tak jest. A jeżeli chodzi o tutaj mięsko, to chyba już możemy coś eksportować. Tak, już możemy eksportować jedenaście sztuk. Dobrze mówię? Będziesz eksportować dodatkowe jedenaście na obecny stan magazynowy pięćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt. Zasoby magazynu później eksport. Pracownicy przynoszą to do magazynu eksportu, gdzie zostaną sprzedane na, za najwyższą cenę. Zostaną sprzedane. No tutaj nie mam jakichś błędów, że nie zostaną sprzedane. Więc domyślam się, że jakoś to musi być e, wykonane przez grę.
Ta czynność. No idzie zima. Umarła nam jedna osoba. No trudno, domyślam się, że to nie pierwsza i nie ostatnia ofiara. Eee, może nie zimy, ale po prostu w naszym, e, w naszym królestwie, tak to możemy powoli nazywać, w naszej na razie osadzie. Dlaczego nie możemy racji żywnościowych tutaj przechowywać? Oczywiście, że możemy, chociaż może i nie. Racje żywnościowe będziemy wydawać ludziom, jak będą szli na jakieś wyprawy. Mhm. Pamiętam też, że tutaj był błąd z mojej strony, że te budynki są budowane z błota. Apartamenty z błota. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że żyjemy w apartamencie z czego? Z błota. No a jak? Dobrze, a dlaczego tutaj meble się nie przynoszą, bo nie ma człowieka do pracy? Tak. Zróbmy jedną osobę do pracy. I niech ta jedna osoba do pracy sobie przynosi tutaj materiały. Mamy sześć skrzyń. Myślę, że to będą meble. Tak, pogrupujmy to w jakiś sensowniejszy sposób. Tak jak mówiłem, drewno będziemy też grupować w sensowniejszy sposób tutaj, gdzie będzie drwal, e, i kamień. Nie wiem, czy mamy gdzieś kamieniołom. Z tego co widzę, tutaj chyba jest kamieniołom. Więc też na pewno będziemy jakoś składować ten kamień w jakiś sensowniejszy sposób. O, tutaj już Andrzej, e, składuje te meble. Bardzo dobrze, nie chodzą ulicami, a co? Zróbmy tą mogiłę, bo aż nie mogę patrzeć na tą, e, niesprawiedliwą śmierć pierwsza. Tak jak pierwsza rysa, e, w nowym sprzęcie, nowym aucie. E, wszystko, te, te wszystkie aspekty jako takie pierwsze, e, bolą najbardziej. Tak jesteśmy skonstruowani, niestety. Izolacja. osiemdziesiąt procent, proszę bardzo, sto procent, ciekawe. No dobrze, ale tutaj widzę, że trochę mają też lepsze warunki, więc myślę, że tutaj ktoś jak będzie faktycznie, e, nie wiem, czy będziemy wybierali, kto tu będzie mieszkał. E, chyba nie, chyba ktoś po prostu, kto potrzebuje. E, mm, może kt-, czymś zaistnie, e, jak, jak, czymś zaistnie jakąś, nie wiem, świetną pracą, czy wymyśli coś ciekawego, czy może będzie sprawował jakąś funkcję określoną, na przykład, a nie wiem, e, mówca na przykład, jeżeli jest świetnym mówcą, moim zdaniem, może mieszkać w apartamencie. Czemu by nie? Jeżeli mamy te apartamenty, kto mu będzie bronił? Może inni będą zazdrościć, zazdrościć tylko i wyłącznie, ale to zobaczymy, czy ta gra też oferuje takie aspekty gry.
Myślę, że tak, ponieważ naprawdę zaskoczyło mnie w tej grze już wiele. Wiele mnie zaskoczyło. Na plus, naprawdę, na plus. Na razie nie widzę żadnych dużych minusów w tej. Znaczy, każda, e, gra, mm, ma jakiś na pewno swój minus i każda ma jakiś swój plus. Tutaj na razie widzę dużo plusów. E, pierwszy raz, e, gram w takiej playthrough, e, nawet bez nagrywania, tak długie, więc nie wiem, co się będzie dalej, e, działo, szczerze powiedziawszy. E, dlatego będę trochę błądził. Zwłoki? Czy to są zwłoki? Czy to są zwłoki tego kolesia? Nie. To czyje to są zwłoki? Zwierzęcia? Nie możemy zobaczyć chyba tego. Nic. Dobra, chłopaki tutaj w trójkę pracują w sumie na pełen etat. Mam osiemdziesiąt cztery, o proszę. Kretorianie nas nawet polubili. Mamy sporo chałup, więc może, e, może trzeba tych ludzi wszystkich czeka na pracę. No dobrze, to w takim razie jak wy, proszę jeszcze jeden człowiek chce do nas dojść. Jak czekasz na pracę, bardzo dobrze. Oho, proszę bardzo. I teraz tak, ile byśmy sobie tutaj osób zatrudnili na początek? Na początek sobie zatrudnimy może pięciu drwali. Tak. I przy okazji, jak tutaj będzie, e, drwal, to zróbmy tutaj magazyn na drewno. Magazyn, magazyn sobie zrobimy po drugiej stronie. Zrobimy go dosyć sporego. I tym drewnem będziemy operować. W jakiś sposób na pewno. Dobrze, zróbmy sobie tych skrzyń sporo. A może w międzyczasie ten magazyn będzie jeszcze nam służył do czegoś innego niż drewno. Ale na pewno na początku będzie przeznaczony, e, przeznaczony, nie, nie podoba mi się to. Na początku będzie na pewno przeznaczone dla drewno i coś jeszcze, no bo nie wyobrażam sobie, żeby tak dużą przestrzeń zajmował tylko, e, magazyn na drewno. Chociaż dlaczego nie? Już możemy sobie na to pozwolić na razie. Zobaczymy. Zobaczymy. Pięciu drwali jest od razu. Chłopaki tutaj będą na pewno, e, nieźle pracować. Mam nadzieję, że będą tylko rąbać drewno, a nie się narobią sami. Na razie nie mamy alkoholu, ale widzę, że w grze jest alkohol. Dobrego życia jest podstawą. Browary właśnie. Do tego będziemy na pewno, mm, na pewno do tego będziemy dążyć. E, na początku, mm, A w tym momencie już gry mamy odkryte polowanie, no i właśnie browar. I mamy odkryty browar. Teraz mnie bardzo ciekawi browar. I do budowy browaru jest potrzebna ceramika. Mhm. Węgiel, ceramika i robi się alkohol, czyli jeszcze węgiel. Węgiel mamy? Mam nadzieję, że to jest węgiel. Węgiel, tak. Dobrze, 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 cieszę się. Czyli mamy ten węgiel. No ale i tak jest najpierw nam potrzebna ceramika, której nie mamy, a którą na pewno odkryjemy. C... Ceramika. Tutaj. sto. I tą ceramikę sobie odkryjemy w najbliższym czasie. Trochę mamy mięcha, trochę mamy chleba. Dobrze. O, Valo Jokespiner, czyli Jokespiner, pewnie tak powinniśmy to przeczytać. Widzę, że wszyscy mają ubrania jakieś tam. Chociaż tyle. Do toalety masz. Więcej ekspozycji na oświetlenie. Ekspozycji na oświetlenie. Co to znaczy? To jest na pewno jakoś źle przetłumaczone. Ale czy mamy coś takiego? Oświetlenie? Nie. O, wytwórca racji żywnościowych. Glina i drewno. Mhm. I zioła. Aha, okej. Właśnie, my mamy zioła tutaj na górze. A zróbmy sobie też e, tutaj zioła. Jak już tak wszyscy, ze wszystkim lecimy. E, zio... Ziół. Nie zioła, tylko ziół. E, jak już ze wszystkim tak lecimy, to i zioła też sobie zróbmy. E, jakby to tutaj zrobić, żeby było dobrze. Tutaj sobie zrobimy. E, nie, nie tutaj. Tutaj. Taki skrawek to niech będą zioła. Dobra. Czyli drwale już pracują. Walą tutaj chłopaki. Normalnie. Tego drewna teraz pewnie będzie dosyć sporo, mam nadzieję. <clears throat> Czy to jest nadal ta osoba? Tak. Eee, no i co mamy? Jak tutaj wygląda sytuacja? Jeszcze nie jest zbudowana mogiła. Eee, a pan idzie.
E, w pastwisko kłodyńców. A pa-, kło-, zastanawiałem się, co to są kłodyńce. To są kłodyńce, te takie świnie. Dobra, przyspieszmy sobie tą grę, żeby trochę to szło jakoś tak, e, fajniej, szybciej. Żeby coś się chociaż działo trochę. Tutaj na razie mamy same meble. Czy my chcemy coś tutaj jeszcze składować? Z jakichś takich, e, materiałów. Mm. O, o. Szanowny przyjacielu Bob. Ja się nazywam Bob? Bardzo możliwe. Jestem Kochn jedenasty, Mir z Pyrawym. Być może o mnie słyszałeś, tak czy inaczej proponuję umowę handlową między naszymi wspaniałymi królestwami, które zazdrościć będą nam wszyscy. Dajemy ci. Dobra, z inną frakcją. Możesz handlować tylko z frakcją, z którymi graniczysz. Wydaje mi się, że my z nimi graniczymy. E, tak mi się wydaje, przynajmniej. E, interesuje mnie to żelazo, bo... Znaczy metal. Ze względu na to, że będziemy mogli sobie z nimi współpracować. Widzę, że oni dosyć dużo mają biżuterii. Dobra, bonusy? Nie, to na razie nas nie interesuje. Sąd? Obrońca honoru. Wiek siedemdziesiąt dwa. Znieważenia. Ta osoba jest monolityczna i zawsze będzie trzymać się, się umów i sojuszy. Dobrze, no to w takim razie e, zróbmy w ten sposób. Mają milion sześćdziesiąt trzy denarów. To jest chyba aż tyle. Dystans. E, Okej, dwadzieścia pięć, ale ciekawe, czy to jest kilometrów, czy... Tak, wydaje mi się, że to jest z kilometrów. My jesteśmy gdzieś obok nich. Wydaje mi się, że my jesteśmy tutaj gdzieś bliziutko. Dobrze. Eee, dziewiętnaście denarów w ogóle mamy, tyle mamy. O. Ciekawe, czy to jest naturę, eee, czy nie. Możemy sobie na to pozwolić, spróbujmy. Ciekawy jestem, e, jak to będzie wyglądało. Oho, my już mamy metal. Czyli ten handel doszedł do skutku.
Czyli my mamy już tutaj ten metal. Tak. Okej. Czyli handel już tutaj e, jakiś nam się wykonał. Ponieważ ja tak poprosiłem o metal i ten metal dostaliśmy. Czy ja tutaj zrobiłem? Nie. Dobra. Czyli mamy już ten metal, okej. Chociaż tyle, że jeden. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No ale jakoś to wygląda, bo udało się. Eee, nie wybrano zasobu do eksportu. No, jak to nie, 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 nie wybrano? Przecież wybrałem. A, import. Czyli importujemy w tym momencie metal. A, okej. A teraz chciałbym na przykład coś zeksportować. Co zostało zbudowane? Mogiła. Okej. Mam nadzieję, że tej mogiły zaraz chyba już go zabrali. Ta. Ta. No niestety musimy się go pozbyć w ten sposób. E, dobra. E, wracając do eksportu. Wracając do eksportu jeszcze raz. Eksport. Mamy eksport chleba. Na razie osiem bochenków chleba. Dobra. I takie ustawienia eksportu mnie interesują. Na razie sobie z nimi... Dobra. Tu już widzę jakiś błąd. Nie ma żadnych magazynów eksportu ustawionych na ten zasób. Dobrze, czyli musimy ustawić go na ten zasób. Jak to się robi teraz? E, tu mamy kaskę. Za to pewnie. Pojemność eksportu. Nie. Maksymalna cena. Ok. I tak samo mięcho. Też nie ma. Dobra. I teraz tak. A nie wybrano. A jak mam wybrać? Ktoś mi powie.
Chyba będziemy musieli sobie to jakoś sprawdzić, bo... A, bo, bo, bo... Bo... Bo nie widzę. Może za chwilę do tego dojdziemy. Tutaj jest wszyscy. Stan magazynowy. Ok. Mhm. osiemnaście przedmiotów, czyli osiem tego i dziesięć tego. Nie. Tyle mięsa. Dobra. A jak wybrać? Te dobra będą kupowane przez partnerów handlowych oferujących najwyższą cenę, o ile tacy istnieją. Pewność mnie na sprzedaż. No właśnie. Nie ma żadnych magazynów eksportowych ustawionych na ten zasób. Eksport nie może być wykonany. Okej. Okay. Nie, chcę to eksportować. Powinno być to jakieś e, jaśniejsze wytłumaczenie tego moim zdaniem. Skład towarów zależnie od przepisanej liczby skrzyń mogą być obsługiwane przez dostawców, którzy mogą nosić znacznie więcej towarów niż inni pracownicy. Można im wydawać polecenia rodzaju składowania towarów, prowadzenie spraw eksportowe. Że magazynierzy będą przynosić towary z innych magazynów, które ich nie zgromadzą lub inni składają składowanie towarów przeciwnie wnoszeniu, ale może ich ubyć, jeśli zostaną składane przez udział. Przynosić towary z innych magazynów, nie gromadzą lub nie składują. Okej. <laughs> Czyli to jest tutaj. Dobra. Ślepota. Ślepota. Dobra, na razie nie. Na razie w takim razie chleb. Po e, dwudziestu minutach doszedł ślepota do tego, w jaki sposób trzeba... Nie, no ciężko było to ogarnąć. Nie jest to świetnie pokazane. Myślę, że e, myślę, że nikt nie będzie na mnie przez to zły. Dobra, mamy to. Zamówienia specjalne. E, najbliższe, najlepsze. Nie, po prostu najlepsze może. Proszę bardzo.
Dobrze, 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 ale... Aha, specjalny. Dobrze. Zróbmy w ten sposób. Zobaczymy, czy pan tutaj będzie chodził z tym. Gromadzi zasoby. Ok, czyli na razie możemy tylko ten, załóżmy, chleb gromadzić, tak? No i w porządku. Niech tak będzie. Bo chleba mamy chyba najwięcej w tym momencie. Tak, chleba mamy najwięcej. I proszę bardzo, Dondoriana jeszcze jednego sobie weźmiemy. I w tym momencie te dobra, jeżeli chodzi o chleb, to możemy sobie tak osiem chlebów wyeksportować. I tak zróbmy te pięćdziesiąt procent tutaj, myślę, obłożenia magazynowego jest w porządku. Z tym mięsem zróbmy to samo, tylko domyślam się, że chyba musimy zrobić jeszcze jeden skład eksportowy, albo za chwilę go zamienimy, jak już chleba się pozbędą. Mhm, tak zrobimy. Dobra. E, tutaj medal już przyszedł. Nie wiem, kiedy on przyszedł, ale przyszedł. E, a, akceptowanie. Okej. Ale co to jest za denary? Nie za bardzo bym chciał, żebyśmy to brali za, a, za te denary. Nie za bardzo mnie to o, satysfakcjonuje, szczerze. Nie ma wystarczających ośrodków, handel odbywa się mnożnikami liczby trzydzieści dwa. Potrzebujesz przynajmniej trzynastu tysięcy trzystu czterdziestu czterech środków, aby móc kupić partię tego zasobu. Mhm, rozumiem. Ale ja bym na przykład chciał to kupić e, nie za... E, ja nie chcę skasować pomieszczenia. E, ja nie chciałbym tego kupić za denary. Chciałbym to kupić za jakieś inne e, dobra. Na przykład za chleb. <laughs> Właśnie. E, Kretoriana sobie jeszcze właśnie. Muszę jeszcze dużo ogarnąć w tej grze. E, da mi w kość, myślę. No niestety, jednego z nich tutaj mamy. Mam nadzieję, że na razie wystarczy ta mogiła do momentu, aż nie zbudujemy jakiegoś normalnego cmentarza. Chłopaki tutaj ro-, robią sobie drewno. Tutaj magazyn ten większy się robi. Są zwłoki tego strusia chyba. Ktoś go porzucił? Nie wiem. O co tu chodzi? Mamy trochę rybek. Też mamy sporo. Dondorian. Tutaj mieszkają sobie ludzie. Jeszcze jedno miejsce jest. Okej. Ten już też coś prowadzi, jakąś swoją zdobycz. Okej.
Dobra. Tu mięcha też jest trochę. A, rozumiem, no tak nie ma, bo mamy ustawione w ten sposób. Dobra, wróćmy jeszcze szybko tutaj. Dobra, już coś tutaj mamy pokazane. Ale tu miejsca nie ma? Nie, miejsca jest bardzo dużo. A, a w takim razie zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Właśnie a propos tego żelaza. Zrobiliśmy sobie tutaj... Mm, to jest tylko za denary? Naprawdę? Nie, myślę, że my możemy z nimi handlować w ten sposób. E, zrobimy tak. I teraz tak, zasób. Dajmy im na przykład dwadzieścia chleba. I za to chciałbym dostać chyba jeden, jedno żelazo za to dostaniemy. Tak? Tak, dostaniemy za to jedno żelazo, ok. czterysta trzynaście. E, to my w takim razie dajemy im ponad to trochę i tak. Dajemy im tyle. Dobrze. I czy to od razu mi zniknie? Ciekawy jestem. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać. Wow, ile ich tutaj mieszka. Nieźle. Weźmy jeszcze jednego człowieka. E, dobra, a stra- do strażnicy było potrzebne trochę dużo tego wszystkiego. E, kamienny mur, palisada. Mieliśmy robić palisadę. Myślałem, że troszkę szybciej będzie e, to szło wszystko, ale przez to, że mamy już możliwość e, handlu, to myślę, że myślę, że sobie poradzimy dobrze, bo w momencie, kiedy czegoś nie będziemy mieli, to sobie już to jakoś zrekompensujemy innymi dobrami. Tak. Czym w ogóle jest strażnica? Pozwalają twoim poddanym przejść równo, e, równocześnie zatrzymując wrogów, są słabsze od murów, lecz dają czas na zbombardowanie wrogów. Rozumiem. Czyli strażnica to będzie takie, e, takie przejście po prostu. Tak. Trochę słabo to tutaj wygląda, że e, osiem aż potrzeba. Okej. A jak sobie te dwa szablozęby tutaj radzą? Dobrze, na razie nic nie, nam nie robią. trzydzieści pięć mebli. A, a ile mamy w tym momencie? trzydzieści sześć. No i bardzo ładnie. Bardzo mnie to cieszy. A pan gdzie idzie? W drodze do pracy. Pan jest rolnikiem. Pan sobie idzie do pracy nie drogą, tylko jakimiś polami. Ale kto jak woli. Myślałem, że znowu jakaś bójka. Tutaj nie wiem, czy nie zrobimy magazyn na ryby. Taki bardziej oddalony. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.